W dzisiejszym filmie przedstawię Ci 4 lekcje życiowe, które chciałbym znać wcześniej jako nastolatek. Ale zanim powiem Ci o tych wszystkich lekcjach, to najpierw pozwól mi, że opowiem Ci moją historię, z której wszystkie te lekcje wynikają. To wszystko zaczęło się w maju 2022 roku. Wtedy byłem jeszcze małym, słabym chłopakiem z lekką nadwagą, który miał trochę pewności siebie, ale wciąż bał się kobiet i ludzi wokół niego. Pamiętam, że był to jeden dzień w maju, gdy siedziałem sobie przed moim komputerem i grałem w Lola Settem na topie, aż w pewnym momencie do mojego pokoju wszedł mój brat. No i pytam go oczywiście, po co wchodzi, a on mówi mi, że jak skończy, to mi powie. Więc mówię, że okej, a on ogląda moją rozgrywkę i z tej racji, że był trochę lepszy ode mnie, no to oczywiście podpowiadał mi, co mam robić, a czego nie robić. Po około 5 minutach dawania mi porad zaczęło mnie to naprawdę mocno denerwować, więc powiedziałem mu, żeby sobie poszedł, no i to zrobił. Gdy skończyłem grę, to postanowiłem pójść i zapytać go, co chciał, a on przyszedł do mojego pokoju i zaczął mówić mi o naprawdę dziwnych rzeczach. Zaczął mi mówić, żebym zaczął ćwiczyć, żebym zaczął medytować i robić jakieś dziwne nawyki, o których nigdy wcześniej nie słyszałem. No a ja mówiłem mu, że tak czy siak tego nie zrobi, żeby sobie poszedł. Ale gdy tak mówił mi, że to jest naprawdę fajne i naprawdę dobre dla mnie, no to zacząłem zastanawiać się, w sumie to jest mój brat i on nigdy nie chciałby, żeby coś złego mi się stało, więc w sumie czemu nie miałbym tego spróbować? Więc zacząłem robić pompki, zacząłem ćwiczyć, zacząłem medytować każdego dnia i zauważyłem, że czuję się o wiele, wiele lepiej. A po kilku dniach od zaczęcia tego wszystkiego, no to miałem wycieczkę szkolną, na której stało się coś, co w sumie ukształtowało to, kim jestem dzisiaj. Mianowicie na tej wycieczce szliśmy zobaczyć jakiś wodospad, a gdy schodziliśmy z góry, no to zacząłem rozmawiać z jedną koleżanką z mojej klasy. I nie wiem jakim cudem, ale po tym jak z nią pogadałem, to strasznie ona mi się spodobała. Więc po tej wycieczce zacząłem robić dosłownie wszystko, żeby być tak silnym i atrakcyjnym, jak jestem w stanie, no żeby się jej faktycznie przypodobać. No i po kilku tygodniach robienia tych wszystkich dobrych nawyków postanowiłem pójść z nią na dwór i po prostu powiedzieć jej to, co do niej czuję. Ale koniec końców nic za bardzo z tego nie wyszło. A pierwszą lekcją życiową jest to, żebyś używał wszystkiego, czego możesz do swojej przewagi. Jeśli masz coś, co może cię okropnie zmotywować, żebyś pracował dosłownie 10 razy ciężej, to dlaczego tego nie użyć? Więc jeśli na przykład spodoba ci się dziewczyna, no to użyj tej energii, żeby faktycznie stać się jeszcze lepszą wersją siebie. Okej, ale teraz wróćmy już do mojej historii. No i po tym jak powiedziałem jej to, co czuję, no to postanowiłem dalej kontynuować z moją przygodą. Dalej chodziłem na siłownię, wypróbowałem mnóstwo biznesów, które oczywiście nie wypaliły, no ale cały czas szedłem w przód. Ale w tamtym czasie miałem też jeszcze kilka uzależnień, których no, nie byłem w stanie się pozbyć. A były nimi oczywiście gry wideo i śmieciowe jedzenie. Pamiętam, pewnego razu grałem w taką bardzo starą grę o nazwie Nostale i mówiłem sobie, że mogę w nią grać, bo ona jest stara i że nie psuje tak bardzo dopaminy. No i tak każdego dnia wiedziałem, że nie powinienem w to grać, ale wciąż w to grałem. No i każdego dnia tak siedziałem przed tym komputerem i grałem w to Nostale, wiedząc, że okłamuję samego siebie i że tak naprawdę nie powinienem był tego robić. No i po prostu próbowałem pokonać to uzależnienie, ale nie miałem pojęcia, co mnie przy tym jeszcze trzyma. Dokładnie wiedziałem, że nie powinienem w to grać i że nawet nie chcę w to grać, ale no dalej coś ciągnęło mnie do tego. Aż w pewnym momencie w końcu udało mi się pokonać moje uzależnienie i w końcu zauważyłem, co tak naprawdę trzymało mnie przez cały ten czas. A byli to ludzie, z którymi się zadawałem. Widzisz, przez większość mojego życia ja zadawałem się z kolegami, z którymi po prostu każdego dnia grałem. I przywiązałem się do nich tak bardzo, że po prostu nie byłem w stanie pokonać mojego uzależnienia. A działo się to dlatego, że gdy chciałem opuścić gry wideo, to wydawało się, jakbym chciał opuścić moich przyjaciół. A następną lekcją jest to, że czasem nie masz prawdziwych przyjaciół, tylko masz kolegów, z którymi robisz ten sam zły nawyk. Zabierz tę substancję, która was łączy, jak dla mnie były to gry wideo, i zauważysz, że ludzie, którzy myślałeś, że są twoimi prawdziwymi przyjaciółmi, tak właściwie mają cię kompletnie gdzieś. Jest to trudne dla zaakceptowania i tak samo jak było to dla mnie, ale ja tu jestem po to, żeby powiedzieć ci to, co musisz usłyszeć, a nie to, co chcesz usłyszeć. W większości przypadków, co się stanie, gdy przestaniesz z nimi rozmawiać, to większość z nich będzie miała cię kompletnie gdzieś, ale jedna lub dwie osoby faktycznie do ciebie napiszą i zapytają, co tam u ciebie, albo nawet zadzwonią. Ci ludzie to są prawdziwi przyjaciele, bo faktycznie widzą, że no, coś się stało i że nie chcesz z nimi rozmawiać. No okej, ale teraz przejdźmy do trzeciej lekcji. A ta lekcja jest najważniejszą, jaką ci dzisiaj przedstawię, więc chcę, żebyś słuchał uważnie. Gdy odciąłem się od gier wideo i od moich starych znajomych, to ten kanał istniał już jakieś 2, może 3 miesiące. Wrzucałem tutaj filmy każdego dnia, czasem wrzucałem nawet po 5 filmów każdego dnia, no bo tak wiele nagrywałem. Każdego dnia liczyłem na to, że jakiś mój film się wybije, ale za każdym razem, gdy wchodziłem na YouTube Studio, no to widziałem, że niestety to może się nie zdarzyć. Ale co było ciekawe, to z czasem zauważyłem, że cały czas dostaję jakoś tak więcej subskrypcji i wyświetleń. Po 8 czy 9 miesiącach pracowania nad tym kanałem miałem jakieś 100 subskrypcji, a 3 czy 4 miesiące później miałem już ich 400. A teraz, gdy przewiniemy jeszcze rok w przód, zauważymy, że mam 10 razy tyle, co miałem rok wcześniej. A tą trzecią lekcją jest to, że systematyczność jest najważniejsza. Jak powiedział kiedyś Tim Ferriss, w krótkim terminie twój sukces jest determinowany poprzez twoją intensywność, a w długim terminie poprzez twoją systematyczność. Jeśli ja nie byłbym systematyczny i nie pokazywał się tu każdego dnia, no to oczywiście, że nigdy nie osiągnąłbym tego, co osiągnąłem teraz. Okej, ale teraz przejdźmy już do czwartej. Ta lekcja jest może nie najważniejsza, ale definitywnie jest moją ulubioną, którą zabiorę ze sobą do grobu. Jest styczeń tego roku, jestem na sali imprezowej i jestem na osiemnastce mojego przyjaciela z klasy. Więc jak to na typowej osiemnastce w Polsce zaczęto każdemu polewać wódki, a ja powiedziałem, że nie piję. I od razu koledzy, którzy obok mnie siedzieli, zaczęli mówić mi, że jak to się nie napije na osiemnastce kolegi i zaczęli mi nawet wmawiać, że powiedziałem, że się napiję. Więc ja zastanawiam się, czy kiedykolwiek tak powiedziałem i przypominam sobie jeden scenariusz. Jesteśmy w klasie i rozmawiamy o tej osiemnastce i kolega, który właśnie odprawia tą osiemnastkę, to zapytał mnie, czy będę pił. No, a ja powiedziałem, może się napiję. I nagle znowu jestem na sali i mówię im, że nigdy przecież nie powiedziałem, że na 100% się napiję. No a z tej racji, że powiedziałem, że może się napiję, no to oczywiście no nic nie wypiłem. A tą ostatnią lekcją jest to, że nikt nie musi ci nic udowadniać i dokładnie ty wiesz, co robisz i mówisz, a czego nie robisz i czego nie mówisz. Ja dokładnie wiedziałem, że nigdy nie powiedziałem, że na 100% się czegoś napiję, no bo po prostu totalnie nienawidzę alkoholu. Więc dokładnie znaj samego siebie i dokładnie wiedz, co mówisz i co robisz, a czego nie mówisz i czego nie robisz.